Skyrim, część jedenasta? Właściwie to nie wiem dokładnie. Yy, Hejo, witam w kolejnym odcinku ze Skyrima. Yy, zaczynam stąd, bo zapomniałem wspomnieć o jednej ciekawej rzeczy. Ale jeszcze zanim yy, o niej wspomnę, to yy, jak wcześniej yy, mówiłem, tutaj jest komentarz pod ostatniego filmiku. A teraz chciałem wspomnieć o tym, gdyż z tego co pamiętam, nawet nie jestem do końca pewien, czy to było rzeczywiście to, jeżeli wrócimy tutaj z rogiem, włożymy tutaj z powrotem róg, to teoretycznie powinniśmy być w stanie dostać stąd jedną duszę smoka. Ale istnieje prawdopodobieństwo, że to, co teraz powiedziałem, nie ma kompletnie sensu i jest to kompletnie nieprawda. Bo dostałem, <laughs> dostałem stąd jedną duszę smoka i nie mam pojęcia jak, i teraz staram się przypomnieć. I już słyszę, że królik mi wchodzi pod łóżko. Za chwilę się zdenerwuję. Królik! Możesz przestać? Nie chcę znowu się wdzierać na cały dom. Generalnie wdzieranie się jakkolwiek o czwartej w nocy nie jest zbytnio przyjemne. Ale gdzie koń jest rogiem? Wait, tutaj był mój koń, prawda? Czy, czy on się zdespawnował i pojawił się w najbliższym mieście? Proszę nie. Eee, hmm. Okej, y, więc w każdym razie zobaczymy się w Rzecznej Puszczy. Porozmawiamy z przyjacielem, odbierzemy róg i pójdziemy do Siwowłosych. Siwobrodych. Oj, a nie, jest koń. Już chciałem powiedzieć wiatrowładnych, ale... Okej, będziemy się przebijali właściwie przez Labiryntian. Więc może z tym być trochę śmiesznych rzeczy.
I a propos nie tyle co śmiesznych, co bardzo, bardzo poważnych rzeczy. Zastanawiam się, czy by nie założyć zbroi na mojego konia. Jakkolwiek by to nie brzmiało. I myślę tutaj o tej stalowej? Chyba? Bo z tego co pamiętam są dwie. Jest elfia i jest jakaś... Chociaż właściwie dla odmiany mógłbym... Yy, cześć. Dla odmiany mógłbym wziąć yy, tą elfią. To może kiedyś wejdziemy. O. Lidia została, ona się nimi zajmie. Ale właściwie tak ostatnio zacząłem się zastanawiać, ile właściwie osób, osób wybiera drogę, mm, drogę gromowładnych, a ile osób wybiera drogę cesarstwa. Bo z tego co kojarzę, większość osób raczej wybierało stronę cesarstwa, ale nie jestem pewien. I mówię tutaj o wyborach graczy. Chociaż ostatnio widziałem statystyki, że raczej nie do końca, ale istnieje też szansa, że to, co właśnie powiedziałem, jest bez sensu. Tak jak spora część rzeczy, które mówię ostatnio. Eee... <laughs> Okej. Okay. Czy istnieje szansa, że ruszą się państwo? Cześć, durak. Dobra, młody ich zaga...
Hej ty! Obrońcy świtu przyjmą w swe szeregi każdego, kto gotów jest przeciwstawić się rosnącemu zagrożeniu ze strony wampirów. Co ty na to?
Oczywiście. Ale poczekaj sekundę.
Mhm.
Znaczy chętnie ci odpowiem, ale tak zaczekaj chwilę, bo... E, coś mi wypadło i muszę...
To zrobić. Dobra, dobra. <laughs> O no, no. A, szybko poszło.
Potrzebuję.
Ha?
Dobrze. Witam.
Jesteś tym gościem, co to wszędzie węszy.
Kto to mówi? Chcę wynająć pokój na poddaszu.
Pokój na poddaszu, co? Cóż, nie mamy pokoju na poddaszu, ale możesz wziąć ten po lewej. Czuj się jak u siebie w domu.
Mhm. Ciekawe to poddasze. O, to też jest właściwie bardzo ciekawa książka.
Nalej mi piwa.
Bardzo dużo mówi o lore.
Już idę.
I ogólnie o tych wydarzeniach z Wielkiej Wojny. Ja, fajne futro.
Więc to ty jesteś tym smoczym dziecięciem, o którym tak wiele słyszałam. Wydaje mi się, że tego szukasz. Musimy porozmawiać. Chodź ze mną.
Tak.
Daj mi kufel piwa.
Już idę.
Mógłbym teraz okazać się trolem i po prostu wrócić do siwo...
Czegokolwiek zapragniesz. Na Ismira mogę wykuć wszystko, co jest proste i mocne.
Siwobrodych. Ale ostatnio...
Zamknij drzwi.
Potrzebuję więcej piwa, Orgnar.
Ostatnio kiedy wyszłem podczas questu, to quest się
Teraz możemy porozmawiać.
Poza tym wciąż jeszcze nie dostałem zapłaty za poprzednie.
zbagował i nie byłem w stanie go zrobić. Mówię tutaj o questie z wojną domową.
Znajdę dla ciebie kilka monet. Zawsze znajduję.
Do tego czasu nie mam dla ciebie więcej piwa.
Ale to swoją drogą. Damn. To jest fajna zbrojownia.
Wygląda na to, że siwobrodzi mają cię za smocze dziecię. Mam nadzieję, że się nie mylą.
Hmm. To ty wziąłeś róg?
Niespodzianka! Wygląda na to, że coraz lepiej odgrywam rolę nieszkodliwej oberżystki.
Mm, hmm. Po co te wszystkie tajemnice?
Ostrożności nigdy za wiele. Szpiedzy Talmoru są wszędzie.
Mam nadzieję, że masz dobry powód, żeby mnie tu ściągać.
Tylko w ten sposób mogłam się upewnić, że nie jest to pułapka Talmoru. Nie jestem twoim wrogiem. Dałam ci już róg. Właściwie to próbuję ci pomóc. Posłuchaj tylko, co mam do powiedzenia.
Mów dalej, słucham.
Jak napisałam w mojej wiadomości, słyszałam, że możesz być smoczym dziecięciem. Jestem członkinią grupy, która od dawna cię poszukuje.
Ja jestem.
Cóż, w każdym razie kogoś takiego jak ty. Oczywiście, o ile naprawdę jesteś smoczym dziecięciem. Zanim powiem choć słowo więcej, muszę mieć pewność, że mogę ci ufać.
Mm, dlaczego zabrałaś róg z Ustengrav?
Wiedziałam, że siwobrodzi cię tam wyślą, jeśli uznają, że jesteś smoczym dziecięciem. Są wyjątkowo przewidywalni. Kiedy cię tu ujrzałam, byłam pewna, że przybywasz od siwobrodych i nie jesteś szpiegiem Talmoru.
Mhm. Piękne głosy tawerny. Dlaczego szukasz smoczego dziecięcia?
Jako nieliczni pamiętamy, że smocze dziecię zostało stworzone do zniszczenia smoków. Jesteś jedyną osobą zdolną ostatecznie zgładzić smoka poprzez wchłonięcie jego duszy. Umiesz to robić? Umiesz wchłaniać duszę smoków?
Tak, dzięki temu wiem, że jestem smoczym dziecięciem.
Dobrze. A wkrótce będziesz mieć okazję, by mi to udowodnić.
Mm. Dlaczego szukasz smoczego dziecięcia?
Jako nieliczni pamiętamy, jesteś jedyną osobą zdolną ostatecznie zgładzić smoka poprzez wchłonięcie jego duszy.
I to już było. Okej, Big Brain. To teraz powiedz, co ukrywasz.
Rzecz nie w tym, że smoki wracają. One wracają do życia. Nie zaszyły się gdzieś na te wszystkie lata. Były martwe, zabite przed wiekami przez moich poprzedników. Ale teraz coś sprawia, że ożywają. Musisz pomóc mi to zatrzymać.
Cała praca na marne. Hmm, dlaczego uważasz, że smoki wracają do życia?
Wiem, że tak jest. Odwiedziłam starożytne kurhany, które okazały się puste. Potem odkryłam, gdzie powróci do życia kolejny smok.
O.
Udamy się tam, a ty go zabijesz. Jeśli nam się uda, powiem ci wszystko, co chcesz wiedzieć.
To musi być creepy. Odwiedzać jakieś starożytne kurhany, jakichś potężnych potworów, nagle okazuje się, że są puste. Mm. Jak udało ci się do tego dojść?
Nie wiesz? Przecież od ciebie mam mapę. Smoczy kamień dla Farengara, pamiętasz?
A, racja, byłaś w Smoczej Przystani, gdy dostał to ode mnie.
Czyli jednak coś do ciebie dotarło. Farengar odzyskał dla mnie smoczy kamień. Tym się właśnie zajmuję. Zza kulis aranżuję różne sytuacje. Bo jakby na to nie patrzeć, jesteś tutaj.
Smoczy kamień był jakąś mapą.
Tak. Był mapą starożytnych smoczych kurhanów. Przyjrzałam się tym, które są teraz puste. Wyraźnie widać pewien wzór. Wygląda na to, że zjawisko rozprzestrzenia się z południowego wschodu, poczynając od Jeralów niedaleko Pękniny. Jeśli wzór jest właściwy, kolejny będzie kurhan w okolicy Gaikin.
Zatem dokąd zmierzamy?
Gaikin. Niedaleko znajduje się starożytny smoczy kurhan. Jeśli zdołamy tam dotrzeć, zanim wszystko się zacznie, może znajdziemy sposób, by to powstrzymać.
Okej, chwila, muszę się jeszcze przygotować.
Nie mogę czekać, aż się namyślisz. Spotkamy się w Gaikin. Nie ociągaj się w drodze.
Spoko, możesz poczekać. To jest fajna mapa.
Tak lepiej. Ruszajmy w drogę do Gaikin.
Hmm. Mi się bardziej przyda. A, dobra, dobra. Mm.
Udało ci się to znaleźć od tak? To musi być twój szczęśliwy dzień.
Dopóki nie wrócę, gospoda jest na twojej głowie.
Dobrze. Powodzenia.
Dudy, to jest, to jest, to jest tajne pomieszczenie za szafą. Co ty tu robisz? Yy, czy chciałbym wziąć? No. Może właściwie później trochę tym powalczę. Ale do pełni szczęścia przydałaby mi się jeszcze tarcza. Tarczy tam nie było. A, Faendal. Teraz sobie przypomniałem.
Do Gaikin w tamtym kierunku. Możemy podróżować razem albo rozdzielić się i spotkać na miejscu.
Tak.
Twój wybór.
To ja... Ja... Ja mam spotkanie z siłobrodymi, to, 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 to ten. Wiem, że nie mogę ich unikać i prędzej czy później przyjdą, ale... Może później. Teraz nie mam na to siły i ochoty. A jeżeli ktoś nie wie, to od tych gości się zaczyna jedno z D L C, jedno z bodajże trzech. Trzech, tak, trzech. I D L C może zajmiemy się nieco później.
Ty Wędrowcze! Tutaj!
Oho. Na wszelki wypadek zapiszę. Strażnicy Stendarra zeszli na psy.
Zaczynajmy!
Nie trzeba było tu...
What? What? To jest ekspert. Ja na nich pierdnąłem i oni przestali istnieć. Oni... No, wampira zawsze mi się przyda, ale... Czemu ich wywaliło w kosmos? Czemu wziąłem jakieś mankiety? Czy te ubrania są właściwie lepsze od moich? Są dosłownie identyczne. Ale wezmę takie, żeby nie było, że jestem cały ubrany w cesarską zbroję. Bo haha, buty mam inne. Wow. Nice. Okej. To jest właściwie coś. Tylko żebym nie spadł z tej skały. Się zapatrzę w niebo. No. No. Tak. No i dobra. Jest i klasztor Siwobrodych. A, miałem do Klimka wrócić. No tak. Naturalnie. Wait. No i dobra, jesteśmy z powrotem u Siwobrodych.
A teraz odwieczne pytanie, znaczy gdzie jest Ern... Arngeir? Wydaje, że tak się jego imię wymawia. A, witam.
Aha! Udało ci się odzyskać róg Jurgena Wiatrowładnego. Dobra robota. Udało ci się przejść wszystkie próby. Chodź ze mną. Czas formalnie ogłosić się smoczym dziecięciem.
No to w tym odcinku będzie sporo lore, sporo mówienia. Ale już w następnym postaram pobawić się trochę z questami od towarzyszy. Może też będzie sporo mówienia, ale też będzie nieco więcej akcji.
Czas nauczyć się ostatniego słowa nieugiętej siły. Dach! Co znaczy pchać. Dach! Dzięki trzem połączonym słowom krzyk będzie znacznie silniejszy. Korzystaj z niego mądrze. Mistrz Wulfgar nauczy cię teraz dach. Twój trening dobiegł końca, smocze dziecię. Chcemy z tobą porozmawiać. Stań między nami i przygotuj się. Mało kto jest w stanie wytrzymać nieokiełznany głos siwobrodych. Ty jednak możesz. Ingra Protistaran Strundul, Otnit Balang Lofran Mau. Na tum uofaninu, Dovagin nalsulei dokan, nalsulei doshor, ach nalsulei do atmorasemut.
Mejsnu Izmir Dowaksebrom, Daman, Dar, Rok.
Czy ja właściwie powinienem... Czy ja powinienem właściwie umieścić tą...
Dowakinie, udało ci się zasmakować głosu siwobrodych i wyjść ze spotkania bez szwanku. Wysoki Hrothgar stoi przed tobą otworem.
Czy ja właściwie powinienem tutaj umieścić ostrzeżenie o epilepsji? Ale co tak uciekasz?
Niech cię wiatr prowadzi.
Co to była za ceremonia?
To tradycyjne powitanie smoczego dziecięcia, które przyjęło naszą naukę. Tymi samymi słowy powitaliśmy młodego Talosa, gdy przybył na wysoki Hrothgar, nim został cesarzem Tiberem Septimem.
Nie znam tego języka, co do mnie, co do mnie mówiliście?
Ach, czasem zapominam, że nie władasz smoczym narzeczem, tak jak my. Tłumaczenie brzmi mniej więcej tak.
Spokojnie, znalazłbym alfabet w internecie i mi przetłumaczył.
Długo korona burz czekała, by na godnej spocząć głowie. Swym oddechem powierzamy ją tobie w imieniu Kin, w imieniu Shora oraz w imieniu dawnej Atmory. Jesteś teraz Ismirem, smokiem północy. Wsłuchaj się weń.
Okej.
Niebiosa ponad tobą.
Yy, więc... Teraz mam już pełne Fus Ro Dah.
Głos w tobie.
I w tym odcinku to byłoby na tyle. Może był trochę krótki, może było sporo gadania. Było od cholery gadania. Ale w następnym będzie już nieco więcej akcji. Więc to tyle, żegnam. Tym razem może będzie lepsze zakończenie.